No i stało się wreszcie, moja instalacja osiągnęła, można powiedzieć, wersję produkcyjną. Oczywiście można jeszcze zrobić parę poprawek, które zrobię, ale teraz, jako że goni mnie czas, bo wyjeżdżam na urlop, to chciałem zrobić coś takiego, żeby już to można było tak spokojniej zostawić. A więc jedziemy jeszcze raz od początku. Od początku, czyli standardowo od słońca. Tak, słońca nie zmieniłem, ono nadal jest, nadal jest to samo i świeci raz słabiej, raz mocniej i świeci na te same panele, które były wcześniej. Także jest tutaj tak, jak było. Paneli jest piętnaście, dla przypomnienia. Trzy zestawy po pięć sztuk, razem około dziewięćdziesiąt woltów taki zestaw daje. I ten cały prąd zbiega się tutaj. Tu jest pierwsza odmiana, pierwsza zmiana tutaj. E, tu jest wstawiony moduł bezpiecznika. W środku jest taka wkładka. Obecnie jest sześcioamperowa, ponieważ na tej instalacji przy tym napięciu wyciągnie mi w tej chwili cztery, cztery i pół maksymalnie ampera, więcej nie szło. No jak będzie więcej, to no to się spali. Jak widzicie, mam zapasowy, jeden jest tutaj wmontowany. To jest bardziej raczej takie zabezpieczenie um, na wypadek, nie wiem, jakiegoś spięcia, jakiejś burzy czy coś takie, ponieważ no, te panele nagle nie spowodują, nie dostaną same z siebie przebicia i nie spowodują, że jakoś wyprodukują dużo więcej prądu, więc to jest takie opcjonalne. Y, oczywiście przy niższym napięciu mm, prąd będzie większy, więc tutaj ten bezpiecznik musi być inny. Póki co jest to dobrane tak, że ten sześcioamperowy wystarcza. No i ten prąd wędruje sobie tam dalej do tamtej części mieszkania, gdzie jest najważniejsza instalacja, więc idziemy teraz do niej. Oto najważniejsza część tej instalacji. To już nie jest ta wersja co wcześniej, czyli te urządzenia nie leżą na tej szafce tak jak leżały wcześniej. Teraz jest już to powieszone. Wisi to na płycie M D F dziewięć milimetrów. Oczywiście już miałem informację, że to też źle, bo elektryka i drewno to się za bardzo nie lubią, więc w sumie nie wiem, na czym musiałbym to położyć. Zapewniam, że gdybym miał warunki, to by pewnie leżało na czterech słoniach stojących na olbrzymim żółwiu, ale póki co musi być na płycie, bo słoni tutaj nie zmieszczę. Szafka została i szafka zostanie, bo spełnia dwie funkcje. Po pierwsze, będzie na niej można siedzieć, jak już to w końcu posprzątam. Po drugie, w środku są akumulatory A G M-y, żelowe. A G M-y chyba w sumie. Nie pamiętam, oznaczenia są od drugiej strony. Tanie były, więc pewnie szybko je szlak trafi, ale liczę, że chociaż wytrzymają jakieś yy, dwa lata. Może sobie yy, lifę po wstawię.
Ok, płyta. Płyta ma cztery różne złącza. Dwa na dole, dwa na górze. Tutaj każde złącze sobie oznaczyłem. Przewody też są również oznaczone, co yy, oznaczają, które. I tak, tu jest wejście R S cztery osiem pięć, to wejście z limitera, tego tutaj. Limiter generalnie też mógł lecieć tam na dół, ale skapnąłem się po tym, jak zmontowałem to wszystko tutaj, yy, więc no już nie przekładałem. Zresztą to, że on znajduje się tutaj, to też ma swoją zaletę, bo rzut oka i widzę, jakie jest zużycie prądu w watogodzinach tutaj w mieszkaniu. Ok, każde złącze oznaczyłem. Tutaj oznaczyłem też typ sygnału. Widać, że tu jest sygnał cyfrowy. Tutaj jest grid, przyłączenie do sieci. Jest to podłączone tam w skrzynce pod bezpiecznik i jest tutaj też oznaczone, że jest to prąd przemienny, L N uziemienie i dałem ostrzeżenie, że tu jest wysokie napięcie, no ponieważ jest tu wysokie napięcie, napięcie sieciowe. Od dołu mam odpowiednio wejście na panele. Tu jest oznaczenie, że prąd stały. Tu również dałem ostrzeżenie przed wysokim napięciem, no bo osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt voltów, no to już jest sporo. Tutaj jest bat pod spodem, yy, troszkę przykryte, ale jest. Też oznaczenie plus minus, yy, kolejność biegunów, prąd stały. Przewody są również i kable pooznaczane, które jak yy, mają być podłączone. Yy. I okej, dobra. Co jest dalej? Dwa aktywne urządzenia. Mój I P ever i połączony do niego inwerter soyosource. Jak widzicie, produkuje w tej chwili do stu watów, bo ma maksymalny limit taki narzucony. Tam jest sto czterdzieści dziewięć. Jeżeli tutaj zwiększę sobie produkcję na, załóżmy na przykład te dwieście watów, to teraz zobaczcie, wskakuje sto pięćdziesiąt watów i tam też jest sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt jeden. Także tutaj to mniej więcej pasuje. Ustawiam sto watów, żeby nadmiernie nie obciążać sieci. I tak, jak to działa? Prąd z paneli i z akumulatora przechodzi przez tą pierwszą skrzynkę. W skrzynce tej znajdują się dwa bezpieczniki. Każda linia ma swój bezpiecznik. I tak, ten bezpiecznik dziesięcioamperowy jest na linii paneli. dziesięć amperów przy tej konfiguracji starcza. Jak widzieliście, tam jest sześć na balkonie. To tutaj dziesięć jest więcej. On głównie spełnia funkcję raczej wyłącznika.
Za jego pomocą mogę sobie odłączyć od regulatora panele. I widzicie, tutaj pokazuje, że nie ma. Teraz załączam, jest ładowanko. Tak samo drugi bezpiecznik. No ten jest już właściwym w sumie bezpiecznikiem, dwadzieścia pięć amperów. Inwerter ma moc dwadzieścia amperów, fu, regulator ma moc dwadzieścia amperów, więc jeżeli byłoby jakieś zwarcie, no to dwadzieścia pięć amperów z akumulatorów spokojnie wyjdzie, więc myślę, że bezpiecznik powinien wtedy to załapać. No i tak, stąd ten prąd przez skrzynkę przechodzi do regulatora, no i wchodzi do niego tutaj pod te złącza. Wychodzi tędy, tędy wychodzi do inwertera. Tu jest trochę ciasno, więc musiałem tak tu poprowadzić. No i wchodzi tutaj. Tu wchodzi również sygnał R S cztery osiem pięć, który jest poprowadzony tu, pod spodem, tu. No i stąd po prostu z tej kostki tamtymi dwoma przewodami. Tam ma kolanko i on tam pod spodem przechodzi. No trochę mało tutaj miejsca było, żeby to szerzej umieścić, więc jest w taki sposób zrobiony. I epever ma jeszcze tutaj adapter do chmurki podłączony, podłączony, więc mogę sobie zdalnie sprawdzać. I e, inwerter oczywiście potrzebuje połączenia do grida, do sieci. Ten grid wchodzi tam i tu przechodzi przez tą skrzynkę. I tutaj mam kolejne bezpieczniki. Ten tutaj bezpiecznik, jest to bezpiecznik sześcioamperowy, jest to główny bezpiecznik, odłącza całe tutaj dwieście trzydzieści od inwertera. Inwerter wtedy się całkowicie wyłącza, bo on jest zasilany z dwustu trzydziestu, nie z tego napięcia. Prąd stały mogę odłączyć poprzez, no tutaj ten przycisk, po prostu epever odcina zasilanie prądem stałym, a tutaj właśnie podłącza, odłączam prąd przemienny. Ta kontrolka wskazuje, że układ działa. Jak teraz to cyknę, to po prostu yy, ona zgaśnie, a jak będzie włączone, no to po prostu będzie świecić. Zamierzam jeszcze drugą zamontować, po prostu <laughs> nie było, jak kupowałem tyle, więc jest tylko do ogólnego wskazania. Tu obok jest supla. Supla wersja M E W zero jeden, L E W zero jeden. Supla do montażu na szynę mierzy pobór i produkcję, dwukierunkowa supla. Mierzy pobór i produkcję prądu, także widzę, ile to urządzenie zużywa w czasie czuwania i widzę, ile produkuje. Ten bezpiecznik jest też bezpiecznikiem sześcioamperowym. On odłącza inwerter. Jest tu po prostu oddzielne. Ja go mogę cyknąć. Teraz widzicie, inwerter zgasł. Jak wyłączę to, no to zgasło wszystko. Także mam po prostu takie połączenia. Zobaczmy, czy wystartuje.
Ok, dobra, wystartował, jest prąd, on ma tutaj startup i to idzie. No i ok, tak jak mówię, tu jeszcze muszę domontować sobie jedną kontrolkę, bo ta jedna tylko świeci. No i wszystko w tym układzie działa. W takim układzie nawet inwerter ma troszeczkę lepiej, bo grawitacyjnie jest chłodzony i zauważyłem, że osiąga troszeczkę niższe temperatury. Jest jeszcze miejsce na dodatkowe urządzenia. Mógłbym podłączyć licznik ten M T pięćdziesiąt. Muszę tylko rozdzielacz tutaj zamontować i też zrobić um, to, ale to z czasem. Na razie jest tak w takim układzie jak jest, wersja produkcyjna trzy jeden. No, no dobra, i tak to obecnie wygląda. Planuję jeszcze tutaj rozwijać troszeczkę, troszeczkę zmodyfikować, ale na chwilę obecną wersja trzy jeden, wersja produkcyjna jest i działa i w sumie jestem zadowolony. Także dzięki za oglądanie, do następnego, cześć!